Poranna rozkmina. W nawiązaniu do tego filmiku, który wczoraj wrzuciłam i do nawoływań duszy, tak przeze mnie to wczoraj przepłynęło i myślę, że jest zabarwione też moimi własnymi emocjami z tym związanymi. Ale tak podsumowując i dodając jeszcze parę słów, to chciałabym powiedzieć to, że w tym świecie internetu przede wszystkim przez to, że znajdujemy tam informacje, nasz umysł łatwo się do tego przykleja. Tam są informacje i obrazy i my mamy taki zwyczaj, bo tak nas nauczono, że szukać siebie, czyli znajdywać odpowiedzi na swoje wewnętrzne pytania, mamy na zewnątrz. Więc w tym kontekście internet wcale nie różni się od telewizora, że my również tam szukamy odpowiedzi. Więc dlatego jest to tak naprawdę to samo, tylko obwinięte w inny papierek. I owszem, wiedza jest różna. O, wiem, co chcę powiedzieć. Jedyne, co możemy wyciągnąć z tej całej ogromnej wiedzy duchowej, bo jest wysyp różnych przewodników, fachowców, ludzi, którzy jeden ci powie, że najlepiej zrobić to, a drugi ci powie, że najlepiej zrobić tamto, jeden ci będzie mówił cały czas, że medytacja jest podstawą, inny, że odżywianie jest podstawą, jeszcze inny natura, cisza, ktoś inny ci powie, wyrzucaj wszystkie emocje, znaczy w sensie pozwalaj sobie wszystko czuć, wykrzyczeć i tak dalej, i tak dalej. I mamy po prostu wysyp tego i to wszystko nas fascynuje, bo to jest w tym sensie jest inne, jest tabu, bo nie jest owiane tym takim płaszczykiem ujednolicenia, z którym mieliśmy do czynienia w telewizorze przez wiele lat, gdzie właśnie wszystko dążyło do ujednolicenia każdej jednostki i właściwie nie było wyboru. Tam były pokazane może ewentualnie dwie możliwości, tak jakby na zasadzie, że no, jak masz to, nie wiem, taki jest syrop na kaszel, To jest zdrowe do jedzenia, trzeba jeść tyle i tyle mięsa i tak dalej. Takie były informacje. A jakieś takie egzotyczne informacje na zasadzie, że aborygeni jedzą powiedzmy jakieś tam inne zupełnie pożywienie, były przekazywane w jakichś, wiecie, na jakichś kanałach, jeżeli ktoś oczywiście miał taki kanał, nie wiem, National Geographic, co było pokazane jako totalna ciekawostka, dosłownie jakby UFO wylądowało. Teraz to się stało rzeczą normalną. Jesteśmy zalewani tą falą informacji i rzeczy, które kiedyś były właśnie taką egzotyką, stają się dostępne na wyciągnięcie ręki. Tak jak kiedyś mandarynki były tylko na święta, teraz możesz je mieć w każdej chwili swojego życia. I o co mi chodzi? To to, że to jest fascynujące, to jest nowe, ale dokładnie tak jak powiedziałam, to niewiele zmienia w kontekście nawoływań naszej duszy. To jest kolejna pożywka dla umysłu, inna, ale pożywka dla umysłu, któremu się wydaje, że tam znajdzie siebie, ale dusza nadal jest, że tak powiem, w przenośni. Duszy nie znajdziesz na żadnej sklepowej półce i nie znajdziesz jej w żadnej książce, którą ktoś napisał. Ona co najwyżej może być gdzieś na targowisku malutkim albo <laughs> przesadzę, tak teraz w sensie może pojechałam, jadę za bardzo, ale mi chodzi o taką analogię, albo w sadzie, albo w lesie, gdzieś, gdzie to nie jest, że tak powiem, przejęte przez jakiś filtr postrzegania innych. I jedyne, co my możemy wyciągnąć wartościowego z tego, co się dzieje, to jest moje odczucie, to jest zobaczenie w tej całej różnorodności, że warto mieć odwagę do bycia innym, do bycia sobą. I to jest ta droga być może, że już nie ma, już się nie, to już nie jest egzotyka, ta odmienność, to już nie jest coś, temat tabu albo coś, czego trzeba się wstydzić, bo ktoś je inaczej, bo ktoś robi inaczej, bo ktoś myśli inaczej. To się staje czymś takim po prostu oczywistym. I w tym wszystkim my możemy zobaczyć, hej, to może ja po prostu zamiast podpinać się pod jakąkolwiek z tych grup, może ja po prostu poszukam siebie, zapalę kolejną gwiazdę na niebie, którą będę ja, a nie podepnę się pod jakąś inną gwiazdę i będę próbować tworzyć gwiazdozbiór. Nie mamy tworzyć gwiazdozbiorów A może nawet przede wszystkim nie. Może nawet bardziej powiedziałabym, nie być takim kamykiem rzuconym w przestrzeni kosmicznej, który podczepia się pod jakąś gwiazdkę i myśli, że świeci. I mam tutaj na myśli właśnie takie coś, że przejmujemy czyjeś światopoglądy, czyjeś style życia, czyjeś sposoby, czyjeś, wiecie, teraz są wysyp zbiorowych medytacji, ktoś coś wymyślił i cała rzesza się pod to podpisuje, ludzie to chłoną, ktoś napisał jakieś afirmacje i tak dalej, i tak dalej, i ludzie to chłoną jak swoje, ale to nie jest nasze. Ty masz swoje własne światło jako światło gwiazdy, którą jesteś. Nie jesteś kamieniem, który musi tego światła szukać, brać od innych. I to chcę powiedzieć tak naprawdę. Dlatego wczoraj jestem wkurzona na internet, <laughs> bo dotarło do mnie, że też się dałam w jakiś sposób, może trochę, jak to powiedzieć, cieszę się, że to się dzieje, bo z drugiej strony właśnie jest cieszę się, że to się dzieje, bo dzięki temu jestem w stanie to zobaczyć. I trochę w tym taką właśnie pułapkę, że ledwo co, że tak powiem, wykaraskaliśmy się z przestrzeni telewizorów i wpadliśmy w nową przestrzeń, niby, która ma nas doprowadzić do nowego, lepszego świata, ale znowu jesteśmy, że tak powiem, przyklejeni do ekranów w zaciszu swojego domu i mamy złudzenie, że tak wiele się dzieje. Gówno się dzieje. To umysł znowu bawi się w swoje klocki i próbuje z tych samych klocków, fajnie to pięknie to jest powiedziane, takie fajne zdanie jest w tej książce Transferring Rzeczywistości, że umysł jedyne co on potrafi, to stworzyć nowy domek z tych samych klocków. I to jest właśnie trochę na tej zasadzie. Nowy domek z tych samych klocków, ale on nie wymyśli swoich własnych, powiedzmy, no, innowacyjnych, nie wiem, jakichś tych dobudowy czegoś. To serce wie, co ono chce tworzyć i z czego. I przez to pole manowców <laughs> człowiek w pewnym momencie się otrząsa i mówi: nie, ja po prostu ja nie chcę tak.
I pamiętam też właśnie, miałam taki czas w życiu i to już kiedyś to wspominałam, że po prostu spakowałam się w jedną walizkę i wyjechałam. Pół roku spędziłam szlajając się wszędzie, gdzie tylko się dało w naturze. Nie miałam wtedy internetu przy sobie. Korzystałam z niego tylko wieczorami, jak wracałam do domu. I paradoksalnie wtedy przychodziły mi do głowy różne pomysły i tak jakby dostawałam to przewodnictwo i wiecie co? Coś wam powiem, bo dzisiaj to dostrzegłam i doceniłam to gdzieś wewnątrz, że ja wtedy robiłam, ja w tym okresie pozwalałam sobie na rzeczy szalone takie trochę. Dla umysłu powiedziałabym szalone, bo na przykład nagle stwierdzałam, a ja sobie stąd wyjadę. Ja sobie pojadę w ogóle do innego miasta. I jechałam do tego innego miasta, ale stwierdzałam w tym innym mieście, że nie wiem, że jednak mi się tam nie podoba i wracałam tu, gdzie jestem. Ale okazywało się na przykład, że spotykałam jakąś osobę w tym nowym mieście, której gdzieś ze mną było po drodze i tak jakby robiąc te rzeczy takie na pozór bezsensowne, jak potem to układałam w całość, a nawet w trakcie dziania się tego, to okazywało się wow, ale dzięki temu stało się to, dzięki temu to odkryłam. I tak podchodząc do tego życia w tamtym okresie, ja czułam, że tak jakby to wewnętrzne przewodnictwo zaczyna się uaktywniać i przez jakby nie było tego oceniania, że źle zrobiłam, tylko zaufanie, że to mnie gdzieś prowadzi. I pamiętam to uczucie i powiem wam szczerze, że chyba coś takiego się dzieje, że dzięki temu, że umysł to poznał i zobaczył, że to zaprowadziło mnie do dobrych rzeczy, bo wtedy się działo dużo dobrego, czyli dałam, teraz tak sobie tak zaczynam to dostrzegać, że ja mu dałam po prostu dowody na to, że warto posłuchać tego wewnętrznego głosu i on prowadzi do czegoś dobrego, to on teraz dzisiaj rano, jak usiadłam na fotelu i po tych moich snach, które ostatnio są bardzo takie, no gdzieś mnie coś woła, tak usiadłam na tym fotelu i tak powiedziałam do siebie wewnątrz, no dobra, tak zwróciłam się do swojej duszy, no to co robimy, co chcesz zrobić? I dla mnie to jest oznaka, że umysł w jakimś tam stopniu zaufał jednak, bo widzi, że idzie swoimi ścieżkami właśnie tego lęku i tych obaw, nie, tego nie wolno, tamtego nie, lepiej nie robić i szuka gdzieś tych odpowiedzi takich, wiecie, w książkach czy na zewnątrz, to on widzi, że on się zapętla. I takie coś dzisiaj, jako to pytanie, które przyszło tak spontanicznie, no dobra, to co robimy, co chcesz zrobić do duszy? To poczułam, że on jednak daje jej tą pałeczkę. On jej jednak gdzieś tam wewnętrznie zaczyna Pozwalać, przywracać, że tak powiem, bieg tej rzece. Pozwalać na to, żeby ona tą pałeczkę wzięła do ręki. Ojejku. I ja wiem, że to jest proces, bo dusza też potrafi, że tak powiem, zaciąć się. I nie od razu, tak jakby ona nie od razu się otworzy, nie od razu <clears throat> też zaufa temu umysłowi, że znowu nie będzie mącił. Bo jak ona widzi, że on przyszedł i namącił i pokręcił i zrobił wbrew jej, to ona potem już po prostu czasami nie chce jej się, mi się wydaje, i ona też się w jakiś sposób poddaje, bo przestaje ufać, że on znowu nie namąci, a po co robić, jak on potem przyjdzie i wszystko jej tam poprzestawia. Bo on nie ma tego zaufania właśnie, więc to chyba to chciałam powiedzieć. A propos internetu, myślę, że to nie to, że jest w nim zło, to nie o to mi chodzi, tylko o taką przestrogę, żebyśmy wiedzieli, że inspirować się warto i są cudowni ludzie w internecie, można takich znaleźć, ale niech tą inspiracją będzie dla nas to, że ktoś ma odwagę być sobą, a nie przejmowanie jego światopoglądu jako swojego. Ty jesteś taki, ja jestem taka, ty jesteś taka, ja jestem taki i tak dalej, i tak dalej. To jest piękne i przejawiajmy się wszyscy w tej swojej różnorodności i szukajmy w sobie inspiracji do bycia sobą, a nie do przejmowania czyjegoś bycia sobą. To jest ten przekaz, który teraz tak naprawdę gdzieś tam się dokańcza we mnie. I to pozwolenie sobie na to. Nagrałam wczoraj jeszcze w ogóle dwa filmy, ale ich nie wrzuciłam, nie wiem, czy je wrzucę. Zobaczę. No tam powiedziałam chyba w którymś z tych filmów, nie wiem, czy ja w tym powiedziałam to, który wrzuciłam, czy w tym późniejszym, że a propos jedzenia. Ja miałam taki okres, że jadłam to, co wszyscy. No wiadomo, no jak większość z was. To, co wszyscy jedli, to ja jadłam, tak byłam wychowana. Przyszedł taki moment, że coś się we mnie zaczęło zmieniać bardzo mocno i przestałam w ogóle jeść mięso, cukier, potem także właśnie te mąki wszystkie glutenowe. Już przerzuciłam się głównie na owoce, warzywa, orzechy, kasze i tak dalej, i tak dalej, tego typu rzeczy. I zaczęłam się coraz lepiej czuć.
Był czas, przez pół roku jadłam tylko surowo, piłam soki i w ogóle to był kosmos, ale to było piękne uczucie. Dla mnie to było naprawdę piękne uczucie, coś się w ciało. Wtedy zaczęły do mnie przypływać jeszcze takie dziwne informacje, które były piękne właśnie. Nie dziwne w sensie, że nieznane mi i poczułam, że to na mnie działa właśnie tak oczyszczająco i jakiś taki dostęp jakby miałam do innego pola informacji. Ale gdzieś tam <clears throat> coś takiego czuję, bo a propos tego, nam się też mówi na przykład, co znowu, no kiedyś się mówiło, że trzeba jeść jajka, mięso, tyle i tyle, że człowiek tego potrzebuje. Informacje były takie, no jakie były. Za komuny to w ogóle, że dzieciom dawać cukier i tak dalej. A teraz z kolei my znowu szukamy informacji, co jeść w internecie i nam się mówi naprawdę różne tysiące sprzecznych rzeczy i ludzie się potrafią pogubić, no to co ja mam jeść? Bo jedni mówią, że surowe jest zdrowe, inni, że jest niezdrowe. Jeden ci będzie preferował w ogóle takie odżywianie, a drugi jakby zupełnie inne. I znowu, nie o to chodzi, co jest dobre, co jest w sensie prawdziwe, tylko o to, jak ty się z tym czujesz. To jest jedyny wskaźnik i odpowiedź tam tkwi, co nam smakuje, co ty chcesz jeść, co twoje ciało, o co ono prosi. I powiem wam szczerze, że na przykład ja mam tak, że ja uwielbiam jeść, jaki obiad na przykład najbardziej mi smakuje. Jak ja sobie ugotuję na przykład jakiegoś ziemniaka, albo nie wiem, zrobię sobie część gotowanych warzyw i do tego jakąś fajną sałatkę z surowych warzyw i połączę to ze sobą, żeby było dużo tego surowego i trochę tego gotowanego. I ja to uwielbiam po prostu jeść. Do tego jakieś prażone na przykład ziarna słonecznika i tak dalej, tego typu rzeczy. Ja po prostu uwielbiam takie jedzenie i też słyszałam opinię, że no nie możesz tak, że żołądek tego nie trawi, że albo gotowane, albo surowe, albo w ogóle, że surowe jest niezdrowe, tylko gotowane, albo że gotowane jest niezdrowe, tylko surowe. I ja po prostu, ja jem tak jak teraz, jem tak jak lubię, bo choćby nie wiem, co ludzie powiedzieli, to ja czuję, że mój żołądek tak najbardziej lubi. Moje ciało czuje się z tym ekstra. Ja lubię, jak jest trochę tego miękkiego, ciepłego, gotowanego i trochę tego chrupiącego, surowego. I lubię, jak jest kolorowo na tym talerzu. Sprawia mi to przyjemność pod każdym względem. Po prostu. I Jak nie wiesz, czy coś lubisz, czy coś jest dla ciebie, powąchaj to, dotknij tego, poczuj to, czy ci pasuje zapach, kolor, smak. Jak twoje ciało się do tego odnosi, bo to poprzez ciało przychodzą odpowiedzi. Tylko ciało. Ciało wie. Umysł szuka. I tyle w sumie. Myślę, że problem zaczyna się robić też wtedy, kiedy przychodzi tutaj do kwestii relacyjnych. To już jest, że tak powiem, wyższa szkoła jazdy. Muszę zaraz iść, budzić synka. Z tego względu, że my, owszem, mamy wszyscy te ciała i gdzieś ten wewnętrzny głos duszy, ale on w mniejszym lub większym stopniu z nas uśpiony. I w sprawach relacyjnych, kiedy ten umysł się zaczyna dużo mieszać z tego względu, że wychodzą na powierzchnię jeszcze te nieuzdrowione sprawy, czyli te programy przyklejone do tego umysłu, które gdzieś tam nami sterują i są jak takie filtry, które nie pozwalają w pełni być sobą, bądź przyjąć drugiego człowieka w pełni takiego, jakim jest, to tutaj zaczynają się trochę schody i dusza tutaj się potrafi pogubić. Ale to nie jest temat na dzisiaj. Nie wiem, czy jestem gotowa się nim zająć w ten moment. No, ale myślę, że też jest istotne. Ale na dzisiaj tyle, bo muszę spadać do góry i się szykować.